Is yours, yes.
As a layman, I would now say, I think we have it. You agree? Okay.
To dzięki swemu zdziwieniu ludzie zaczęli poznawać świat w sposób naukowy. Gdy umiesz się dziwić, stawiasz pytania. A co jeśli nie wiesz, jak na nie odpowiedzieć? Zapytaj naszych naukowców.
Witajcie w kolejnym odcinku Kanapy Fizyków. Dzisiaj znów odcinek specjalny. Dlaczego specjalny? No bo mamy specjalną okazję. Otóż dziesięć lat temu, czwartego lipca dwa tysiące dwunastego roku, odkryliśmy, e, ogłosiliśmy odkrycie bozonu Higgsa. No i na ten temat troszkę sobie dzisiaj podyskutujemy. E, do naszego studio zaprosiłem e, trzech swoich kolegów, którzy, kolegów i koleżanki, którzy w jakiś sposób są związani właśnie z e, bozonem Higgsa. W jaki sposób to się, myślę, wkrótce dowiemy. E, więc e, profesor e, Ania Kaczmarska, e, doktor habilitowany Paweł Malecki i magister Monika Juzek. E, słuchajcie, no więc właśnie, zacznijmy od tego bozon Higgsa. Co to jest, do czego to potrzebne, z czym to się w ogóle je? Kto by chciał zacząć?
Bozon Higgsa to cząstka, którą ktoś kiedyś trochę przez przypadek nazwał boską cząstką, ale to zupełnie nie o to chodzi. To jest cząstka, której istnienie odpowiada nam na pytanie bardzo podstawowe, na pytanie, skąd się bierze masa innych cząstek. E, okazuje się, pod...
No bo wiemy, że cząstki są masowe, mają masę niezerową.
tak, wiemy, że, tak, wiemy, że cząstki, bardzo wiele z nich, no bo nie wszystkie przecież, mają niezerowe masy, e, a z kolei w naszych matematycznych równaniach, e, które dość dobrze opisują znany wszechświat, bardzo trudno było tą niezerową masę uwzględnić. No i pewien, pewien szkocki fizyk Peter Higgs wraz jeszcze z kilkoma innymi niezależnie pracującymi badaczami, no, wymyślił taki mechanizm matematyczny, taki formalizm, powiedzmy, nie wiem, zespół równań, który mógłby to tłumaczyć. No ale za cenę taką, że wprowadził dodatkowe pole, które wypełnia przestrzeń, a w fizyce kwantowej, w fizyce cząstek elementarnych Jak jest jakieś pole sił, chociaż to nie są do końca siły, to zawsze towarzyszy mu jakaś cząstka. Powinna mu towarzyszyć cząstka. A szukać cząstek fizycy cząstek umieją, no więc szukaliśmy bozonu Higgsa przez bardzo długi czas, żeby potwierdzić istnienie tego pola Higgsa właśnie.
No dobrze, słuchajcie, ale czy świat by mógł istnieć, jakby cząstki na przykład były bezmasowe?
No pewnie tak, ale byłby zupełnie inny niż, niż go znamy, nie?
Tak, to znaczy na przykład atomy nie mogłyby istnieć, ponieważ promień atomu zależy od masy elektronu, masy, którą nadaje właśnie pole Higgsa.
Hmm.
To pole, które wypełnia całą e, przestrzeń.
Mhm.
E, gdyby nie nadawało mu tej masy i elektron był bezmasowy, to promień elektronu byłby nieskończony. Atomy nie mogłyby istnieć. E, także jeżeli kwarki, które budują e, nukleony, które wchodzą w skład jądra atomowego, czyli protony i neutrony, byłyby bezmasowe, to wtedy proton nie byłby, mógłby się rozpadać, nie byłby stabilny, więc jądra także nie mogłyby powstać.
No, czyli protony i neutrony. Hmm. Mhm.
Świat by istniał, ale nie w takiej formie, jaką znamy dzisiaj.
Czyli byłby zupełnie, zupełnie inny.
Byłby zupełnie inny, tak.
Ludzi by nie było w szczególności.
Ludzi by, no, takich ludzi.
<clears throat> Takich, takich właśnie.
Słuchajcie, ale bozon, znaczy ten mechanizm Higgsa to nie był chyba jedyny mechanizm, który był rozważany. Znaczy teraz jest chyba jedyny, bo mamy potwierdzenie, że ten bozon Higgsa faktycznie istnieje, ale tych metod na wyjaśnienie, że cząstki mają masę, było kilka z teoretycznego punktu widzenia, prawda? Znaczy to nie było tak, że szukaliśmy tylko bozonu Higgsa, ale patrzyliśmy na różne inne jakby mm, różne inne teorie.
No tak, to znaczy teoretycy zawsze dają nam jakieś um, dodatkowe furtki i e, my sprawdzaliśmy różne możliwości, e, przy czym oczywiście ta, e, która wynikała jak gdyby z tej naszej podstawowej teorii, czyli modelu standardowego i tej takiej doklejki, którą zrobił Higgs i jego koledzy, czyli tego mechanizmu Higgsa, wydawała nam się taka najbardziej prawdopodobna, ponieważ cała ta teoria y, sprawdziła się w boju, to znaczy gdy robiliśmy różne inne eksperymenty, to okaza- okazywało się, że pomiary, które przeprowadzaliśmy, bardzo dobrze, z bardzo wysoką precyzją zda- zgadzały się z tym, co ta teoria przewidywała.
Właśnie, więc mimo, że mieliśmy pewną sprzeczność, no bo, no bo niby nie, teoria nie zawierała mas, a jednak bardzo dobrze opisywała różne zjawiska, no to trochę szkoda było tą teorię tak po prostu wziąć i wyrzucić do kosza, żeby napisać nową od zera. No, właściwie to, to nawet nie jest teoria, tylko model, czyli pewna teoria efektywna. E, Właśnie.
Możecie mi przypomnieć ta, ten model, czy, czy teoria Higgsa, to kiedy została zaproponowana?
No to są lata sześćdziesiąte, sześćdziesiąty czwarty bodajże?
Czwarty rok, jak opublikowali.
No, czyli trochę, trochę nam zeszło między
Tak.
pięćdziesiąt lat.
No, pięćdziesiąt lat.
pięćdziesiąt lat. Dlaczego tak długo?
No to też jest kwestia taka, że w latach sześćdziesiątych ta technologia, którą dysponowaliśmy, nie była wystarczająca, żeby stworzyć warunki do, no właśnie, do wytworzenia bozonu Higgsa. No bo myśmy ten, ten bozon Higgsa wytworzyli w warunkach laboratoryjnych, jak to mówimy, ale te warunki laboratoryjne wydają, to wydaje się, że to jest coś takiego sztucznego, nie? I nierzeczywistego, ale one odtwarzały pewną sytuację w, po, dość niedługo po Wielkim Wybuchu, gdzie te bozony Higgsa, można powiedzieć, latały po wszechświecie w tej i we w tej i one sobie po prostu, one po prostu istniały. Natomiast po tym, jak no, temperatura wszechświata opadła i on jest ogólnie zimny, tak jak jest teraz i, i mamy, tak powiem, stabilne struktury, planety i tak dalej, no to tego bozonu Higgsa jakby nie widać na swobodzie, natomiast widać, widać skutki oddziaływania z polem Higgsa oczywiście cały czas.
Poza tym ta teoria, ten nasz model przewidywał istnienie tej cząstki Higgsa, ale on wcale nie mówił, jaka jest jej masa. Myśmy absolutnie
Mhm.
Właśnie.
nie wiedzieli, gdzie szukać tak naprawdę. I teraz
Tak, a im lżejsza cząstka, czyli im mniejszą mam masę, tym powiedzmy łatwiej w pewnym sensie ją znaleźć, bo łatwiej ją wyprodukować na naszych akceleratorach cząstek, czyli na zderzaczach cząstek, ale jeżeli ta masa jest duża, a masa Higgsa to jest mniej więcej sto dwadzieścia pięć,
tak, to dwadzieścia pięć GeV,
Czyli sto dwadzieścia pięć
tak, czyli sto dwadzieścia pięć mas protonu,
pięć protonu, to potrzebujemy potężnej maszyny, żeby
protonów. Mhm.
tak, więc dopiero w zasadzie wielki zderzacz hadronów
móc ją wytworzyć.
Właśnie.
miał odpowiednią energię w środku zderzenia, żeby ten bozon Higgsa powstał w sposób częsty, częsty wystarczająco, żebyśmy mogli go zaobserwować.
No właśnie, a żeby zbudować wielki zderzacz hadronów, no to, no to musiało minąć trochę czasu, bo przecież jak on był budowany, to pewne rzeczy były wymyślane na bieżąco, no choćby te ogromnej mocy magnesy nadprzewodzące, prawda?
Technologię. Mhm.
Ale my szukaliśmy wcześniej, znaczy ze wszystkimi wcześniejszymi maszynami szukaliśmy i,
A szukaliśmy wcześniej, no tylko, że tam nie było. Tak.
Tak, no właśnie, bo jak mówiłaś, to nie, nie było powiedziane, że o, taka jest masa Higgsa, tylko to był wolny parametr i w zasadzie szukaliśmy od, od mas rzędu mas protonów, prawda?
Tak, no oczywiście.
i z tych wszystkich innych eksperymentów wynikały jakieś ograniczenia na tę masę. To znaczy wiedzieliśmy, aha, w, tych, w tym zakresie mas to tego bozonu raczej nie ma. No i dla naszego akceleratora zostało takie wąskie okienko, mówiąc szczerze, i on tam właśnie siedział.
No właśnie, bo to było coś takiego, że gdyby on nie miał takiej masy jak ma, to wyżej to też by był problem jak, jakiś, nie?
Tak, tak, tak. Z punktu widzenia, tak.
Tak, zbyt wysokie masy są.
Zbyt wysokie masy też były wykluczone.
E,
Znaczy ograniczenie było i z góry, i z dołu.
No właśnie.
dobra, a jakbyście mi powiedzieli, to co, dziesięć lat temu, czwartego lipca, dowiedzieliście się po raz pierwszy, że faktycznie ten bozon Higgsa został odkryty.
No to był moment, kiedy ogłoszono te wyniki, no nie? W...
Tak, znaczy to była, to, to było To był dzień konferencji prasowej w CERNie, kiedy oficjalnie powiedzieliśmy, że mamy, no nie jego mieliśmy, tak naprawdę my ogłosiliśmy, że my mamy nowy bozon z taką a z taką masą. My wcale nie powiedzieliśmy wtedy, że my mamy bozon Higgsa, bo my jeszcze wtedy tego nie wiedzieliśmy.
Mhm.
Aczkolwiek wszystko wskazywało, wszystkie charakterystyki mierzone wtedy wskazywały, że to no, no, no innego nic nie pasowało, więc jeszcze potem to potwierdzono.
No tak. Znaczy później jeszcze, z, z, później musieliśmy to potwierdzić.
No nie, ale kanały rozpadu przecież były, się zgadzały.
Tak, ale, ale ogłoszenie jest tylko i wyłącznie, jeżeli chodzi o masę i nowy bozon.
Tak.
Wcale nie jest powiedziane, że to jest bozon Higgsa na samym początku.
Było powiedziane, że jest cząstka Higgs-like, czyli Higgsopodobna.
Tak, bo tak na to wyglądało i wszyscy mieliśmy taką nadzieję, ale
Natomiast
Co zresztą się dosyć szybko udało potwierdzić, nie?
po, tak, tylko potrzebowaliśmy trochę więcej danych
Chyba rok później już było wiadomo.
z tego, z tego wynika, że wiedzieliście troszkę wcześniej, nie?
i
O, o.
No tak, bo wyniki to jest tak w tych wielkich współpracach, że, że jakby... W pe...
Właśnie, bo wy jesteście członkami współpracy Atlas oboje i dlatego też mówicie my, no bo to jest wasze odkrycie, czy nasze odkrycie.
Tak. Wszyscy jesteśmy w zasadzie. <laughs> Tak.
<laughs> Wszyscy jesteśmy tak członkami współpracy Atlas.
No tak. No tak. Jesteśmy autorami tej publikacji, która, która to ogłasza.
Czyli wiedzieliście, wiedzieliśmy troszkę wcześniej niż zostało ogłoszone.
Tak, tak, no bo wewnątrz, wewnątrz współpracy to wiadomo, taka, taka publikacja podlega wewnętrznej recenzji na przykład i tak dalej.
no to nie jest tak, że jak królik z kapelusza nam wyskoczył ten bozon.
To nie jest tak, że tak.
To była ciężka praca, wieloetapowa praca, żeby...
Analizy były robione. Wielu, wielu, wielu osób, kilkaset osób. Ogólnie cała współpraca to jest trzy tysiące osób, ale, ale tam pewnie no bezpośrednio było kilkaset zaangażowanych, nie? W te grupy wszystkie, bo to, bo to każdy kanał rozpadu, każdy analizował inaczej, a jeszcze było więcej, które się tam jakby dołożyły.
Najpierw widzieliśmy, że coś tam mamy, coś tam się tworzyło, prawda, w okolicy tej masy.
Mhm, mhm.
Widzieliśmy, że trochę mamy więcej przypadków niż tło, które przewidują nasze teorie. Czyli już wiedzieliśmy, że coś tam jest, ale to nie było jeszcze znaczące statystycznie, to znaczy nie mieliśmy jeszcze dość przypadków po prostu. A w międzyczasie akcelerator cały czas nam te przypadki produkował.
Mhm.
Tak, dane były cały czas zbierane, w międzyczasie jeszcze była troszkę podniesiona energia, więc też i szansa na powstanie tego Higgsa troszeczkę wzrosła według tego, jak to rozumiemy. No oczywiście finalnie ludzie, którzy pracowali z tymi danymi, nie patrzyli tam, że tak powiem, no, na ten obszar, gdzie, gdzie ten Higgs mógł być, żeby, się, żeby czasem go tam sztucznie nie stworzyć, nie? Żeby tej analizy tak nie poprowadzić. To, to, to jest, to jest zresztą ciekawa sprawa, że robi się analizę na ślepo, żeby wyeliminować takie... E, to jest taka technika, tak, że żeby się nie sugerować, dokładnie.
Tak, znaczy to jest taka technika generalnie, żeby się nie sugerować e, wynikami, to robimy, mamy pewne obszary kontrolne, które badamy.
Tak, więc, więc, więc raczej patrzyliśmy obok, ale no wiedzieliśmy, gdzie, gdzie szukać. I na koniec, tadam, odsłonięto ten obszar i okazało się, że jest nadwyżka. Jest więcej przypadków niż by było bez Higgsa.
Mhm.
Ale mimo, że wiedzieliśmy, to i tak to było wzruszające.
Tak, zdecydowanie.
Mhm. E, Moniko, ty, ty wtedy teraz robisz doktorat, prawda? Czyli wtedy jeszcze byłaś na studiach, czy jeszcze w liceum?
Tak, tak. Wtedy to było przełom gimnazjum i liceum dla mnie.
Mhm.
I jedynie głównie dowiedziałam się o tym właśnie z wiadomości już po odkryciu bozonu Higgsa.
Mhm.
Ale było to dla mnie ekscytujące, bo w tym czasie moim hobby właśnie było odkrywanie zagadek wszechświata w różnej formie, z kosmologii, fizyki cząstek elementarnych.
Mhm.
I już zapowiadana właśnie boska cząstka, która sama w sobie brzmi dość ekscytująco, jak można ją było odkryć właśnie po pięćdziesięciu latach. Więc już wtedy było to dla mnie już takie wydarzenie, że faktycznie dzieje się coś, coś ważnego.
Właśnie, twój doktorat jest związany w pewnym sensie z Higgsem.
Tak, tak, z kolejnym etapem, myślę, poszukiwań właśnie bozonu Higgsa.
Mhm.
Nie jest to, nie jest to sam bozon Higgsa, tylko potencjalne rozszerzenie właśnie naszej teorii.
Kuzyn, kuzyn, kuzyn.
Ku-, kuzyni.
Kuzyn, może tak dokładnie.
Cięższy, tak.
Cięższy.
Ciężsi kuzyni o innych właściwościach troszkę, ale
Naładowany też dokładnie, bo tak od już w sumie, dokładnie, od, w sumie od początku mojej pracy naukowej, właśnie od pracy inżynierskiej, magisterskiej, jesteśmy częścią właśnie, właśnie z, z panią Anią eksperymentu poszukującego właśnie naładowanego kuzyna, który mógłby być rozszerzeniem teorii cząstek modelu standardowego, jaki znamy.
naładowany bozon Higgsa. Mhm. Mhm.
I było, naprawdę to było bardzo ekscytujące, kiedy można było już od początku właśnie swojej drogi naukowej być częścią takiej, takiej świetnie brzmiącej analizy, poszukiwanie naładowanego bozonu Higgsa, więc naprawdę dla mnie to był prosty wybór, jaki, w jakim kierunku iść.
A czy pamiętasz może, czy to właśnie odkrycie czwartego lipca już cię tak zainspirowało i ukierunkowało, czy to później, czy to zainteresowanie tą tematyką kształtowało się jakoś później e, podczas studiów?
Bardziej rozwijało się przez lata.
Mhm.
Właśnie wtedy głównie zapoczątkowało się u mnie właśnie zainteresowanie fizyką, kosmologią, jeszcze tylko nie wiedziałam, w którą, w którą stronę. Dopiero później w trakcie studiów, gdzie miałam okazję właśnie być uczestnikiem też praktyk tutaj w instytucie w dwa tysiące szesnastym roku, gdzie mogliśmy tak zajrzeć mniej więcej, jak to, jak to działa, jak to się robi, taka prawdziwa analiza. I wtedy naprawdę tak właśnie człowiek mógł zobaczyć, jak to wygląda i było to naprawdę fascynujące, że można, można brać w tym udział. I wtedy właśnie, gdy już przyszedł moment wybrania swojej drogi, mniej więcej tytułu pracy inżynierskiej, to wtedy razem z, z koleżanką, która razem, razem jest w naszej analizie, wybrałyśmy właśnie w kierunku poszukiwania Higgsa naładowanego.
E, no właśnie, bo tutaj powiedzieliście, że zajmujecie się szukaniem jakiś, jakiegoś kuzyna Higgsa. Dlaczego? Czy, czy temat nie jest zamknięty? No, odkryliśmy bozon Higgsa, długo poszukiwany, pięćdziesiąt lat. E, wydawałoby się, fajnie wszystko opisuje, model standardowy działa, no więc po co w ogóle szukamy jakichś tam rozszerzeń? Znaczy nie mamy nic lepszego do roboty? Po, po co to w ogóle jest?
Model standardowy to jest bardzo brzydka teoria.
Hmm?
To jest bardzo brzydka teoria moim zdaniem, bo znaczy on świetnie opisuje wyniki doświadczalne i to trzeba mu przyznać, ale ma strasznie dużo dziur, ma bardzo dużo parametrów wolnych, czyli takich jakby no, parametrów teorii, które nie są zdefiniowane, tylko my musimy to je w jakiś sposób ustalić,
No myślę, że parę osób by się obraziło, ale okej. <laughs>
Mhm.
Zmierzyć.
zmierzyć.
No bo to jest, no właśnie, bo to jest model.
Jak się ma za dużą ilość wolnych parametrów, to rzeczy są nie, niedodefiniowane, więc te...
Czyli tu też nie wszystko wyjaśnia.
na przykład nie mówi, I dlaczego te masy są takie, jakie są. Wiemy z tego mechanizmu, że te masy powstają poprzez oddziaływanie cząstek z tym polem Higgsa.
Mhm.
I że te cząstki, które oddziałują bardziej, są cięższe, a które oddziałują mniej, są lżejsze. Niektóre nie oddziałują, na przykład foton, to w ogóle nie mają masy. Ale dlaczego te masy są jakie są, to tego model nie mówi, tego nie wyjaśnia.
Mhm.
Nie wyjaśnia też dużo innych rzeczy, na przykład nie wyjaśnia tego, dlaczego jesteśmy zbudowani z materii. Nie ma w ogóle antymaterii we wszechświecie.
Mhm. Mhm.
Nie wyjaśnia, co to jest ciemna materia.
Mhm.
Nie wyjaśnia tego, w jaki sposób te nasze, nie, nie pozwala na to, by te nasze mm, główne oddziaływania, które mamy w przyrodzie, zostały połączone w jedno wielkie oddziaływanie. Więc on ma strasznie dużo dziur, ale jednak działa. Więc, ale wiemy też, ze względu na to, że nie wszystko jest wyjaśnione, że powinno istnieć coś więcej, jakaś, jakieś zjawiska, jakaś fizyka poza tym modelem standardowym. I to jest właśnie interesujące w tym wszystkim.
Mhm.
I,
Tak, no i, no i, no i właśnie, no i teraz, ponieważ wiemy, że to nie jest wszystko, no to jest trochę pytanie, gdzie szukać. To znaczy oczywiście szukamy wszędzie, gdzie się da, można powiedzieć, no bo dane są zbierane i można je analizować na różne sposoby, ale jednak dobrze jest mniej więcej z grubsza wiedzieć, co, co może być dalej, co może, co może być, co może być, yy, istnieć, co, co wykracza poza model standardowy.
no i mamy pewne teorie,
No właśnie, i na przykład pomysły, które moim zdaniem mają bardzo duży sens, są takie, no to spróbujmy go minimalnie rozbudować. Dołóżmy mu tam jeden element jakiś. No to na przykład dołóżmy mu, dołóżmy mu drugie pole Higgsa, czy drugi dublet, dublet Higgsa, nie? Jak to, jak to mówimy. Co pociąga za sobą konsekwencje w postaci istnienia dwóch naładowanych i dwóch nienaładowanych dodatkowych Higgsów. W sumie tych, tych, tych Higgsów byłoby pięciu.
czyli w sumie pięć. W sumie pięć.
Pięciu kuzynów by było.
Byłoby pięć. Mhm.
Nasz ten, powiedzmy, być może, to jeszcze nie jest jasne, ale prawdopodobnie jest najlżejszy.
Mhm. I Ania i Monika szukają jednego z tych kuzynów.
I Ania i Monika szukają naładowanego, a
I Paweł też, tylko tego
Paweł też, no właśnie.
ja z kolei, a ja z kolei szukam tego
neutralnego.
Neutralny. Mhm.
nienaładowanego, ale nie tego standardowego, tylko możliwego ciężkiego, który no też być może istnieje.
Mhm.
Jeżeli istnieje, to go pewnie zobaczymy. No bo znowu mamy, mamy jakiś tam zakres mas, w których szukamy.
Słuchajcie, no dobra, mówicie, że tak szukacie i szukacie, no ale ze, odkrycie było dziesięć lat temu, zebraliśmy wtedy jakieś dane, a wy ciągle mówicie, że szukacie. Dlaczego, dlaczego nie, nie weźmiecie sobie tamtych danych i nie, nie przeszukacie ich i, i po prostu nie znajdziecie?
A to już, bo to już zrobiliśmy. <laughs> To już
Aha, aha, <laughs> okej.
Przeszukaliśmy.
zrobiliśmy. E, ponieważ tam nie znaleźliśmy, no to no nie, może się okazać, że po prostu te, te nowe rzeczy wykraczające poza model standardowy są po prostu dużo rzadsze niż te, niż te standardowe.
No ale jak tam nie ma, no to, to, to co? To nie ma w ogóle. Mhm.
Tym bardziej, że no właśnie, to tak.
Czyli prawdopodobieństwo ich wystąpienia jest małe. W związku z tym
Tym bardziej, że one są chyba na, prawie na pewno są cięższe od tego, co mamy, a im cząstka cięższa, tym trudniej jest ją wytworzyć, no bo więcej energii jest potrzebne. Oczywiście w L H C tej energii, tej energii mamy dużo, no ale prawdopodobieństwo jest mniejsze dla cięższych cząstek, takiego po prostu ich wyprodukowania, abstrahując już od różnych innych mechanizmów, które tam działają. Nie?
i potrzebujemy bardzo dużo danych.
Czyli, czyli od, od tych dziesięciu lat cały czas zbieramy nowe dane, prawie cały czas.
Tak. No prawie cały czas.
Teraz się kończy tak naprawdę przerwa techniczna i znowu będziemy zbierać jeszcze więcej danych, poczynając od tego roku. Wy, wy analizujecie które dane tak naprawdę teraz?
No,
Zebrane w dwa tysiące piętnastym do dwa
do dwa tysiące osiemnastego roku,
osiemnaście,
tysiące
tak
piętnaście, osiemnaście.
osiemnastego
zwany y, drugi run.
L H C, który zawiera więcej danych w porównaniu do tego runu, który
Tak, pię-
O, dużo
był do...
pięć razy więcej chyba, czy jeżeli się nie mylę,
więcej.
Mhm. A teraz planujemy od dwa tysiące, od tego roku, bo L H C zacznie zbierać dane od piątego lipca, czyli dzień tak naprawdę po rocznicy odkrycia Higgsa.
jakoś tak.
Przez następne ile, cztery lata będziemy tych danych zbierać i też zakładamy co najmniej dwa razy więcej
Jakoś tak, no.
Dwa razy więcej.
danych niż do tej pory mamy, a później to już w ogóle na kolejne lata to jest czynnik co najmniej dziesięć, jak nie sto razy więcej tych danych.
Tak, co oczywiście pociąga za sobą różne trudności, ale to jest jeszcze melodia przyszłości.
Ale generalnie teraz analiza, analizujecie te dane, które już są zebrane, ale macie też w planie analizę tych danych, które, które będą, dołączycie je jakby do, do analizy, jak rozumiem.
No tak.
No i co, czego się spodziewacie?
No je, na <laughs> to pytanie nie ma odpowiedzi, bo, bo nie wiemy, co będzie, więc
Mhm.
Mamy nadzieję, że coś znajdziemy w końcu.
<laughs> może chcielibyśmy coś
No ale
Bardzo byśmy chcieli.
znaleźć. No.
czemu macie takie nadzieje?
Bo to jest ciekawe.
Mhm.
Bo to otwiera możliwość dalszych poszukiwań, dalszego rozwoju fizyki. No nie,
Byłby to jakiś kierunkowskaz, w którą stronę można iść i właśnie wykonywać dalsze badania, bo jak na razie niekoniecznie, <laughs> niekoniecznie są takie wskazówki właśnie.
no nie mamy nic nowego. To znaczy nie mamy żadnych... No odkryliśmy Higgsa, który wygląda jak Higgs z modelu standardowego. No i nic więcej.
Mhm.
Oczywiście brak odkrycia to też jest odkrycie, bo to jest odkrycie, że nie ma, czy też ograniczenie, jak bardzo nie ma, czy jak...
Też nie jest takie spektakularne i nadal nie wiadomo, w którą stronę iść.
Ale nie brzmi, do, nie, nie brzmi tak dobrze, że tak powiem, w gazetach o tym nie piszą.
Nie wiemy, w którą stronę iść, więc dobrze by było coś znaleźć.
Trochę nie wiemy, tak.
Mhm.
Właśnie, co, co dałoby nam taki
Jeżeli jest.
No ale dobra, załóżmy, że będziemy szukać, szukać jeszcze z tych danych, które są, jeszcze z następnych danych nic nie znajdziemy i co?
kierunkowskaz.
Jakie perspektywy? W którym kierunku by należało wtedy iść?
No, jeżeli chodzi o, wysoką, o fizykę wysokich energii, to po prostu powinniśmy no, przewidzieć zbudowanie akceleratora, który by dostarczył nam jak gdyby większą energię, żeby móc wytwarzać cięższe cząstki, bo może te cząstki, które byłyby przejawem fizyki poza modelem standardowym, po prostu są poza zasięgiem naszej obecnej maszyny.
Mhm. Mhm.
Być może mamy nie dość energii, żeby je wytworzyć.
I, i są faktycznie takie plany. Na przykład w CERNie jest ten Future Circular Collider, który ma dostarczać dziesięć razy więcej energii w punkcie zderzenia niż, niż L H C, także też perspektywy są. Bylibyście zainteresowani takim kontynuacją?
Tak, zdecydowanie.
Jak? Tak, zdecydowanie.
Oczywiście. Chociaż to już pewnie będzie na mojej emeryturze.
Tak.
No, zobaczymy.
No, nie, nie mówimy o wieku, zobaczymy, ale, ale tak, no faktycznie ten F C C to taka kwestia co najmniej piętnastu lat, żeby coś się ruszyło.
To niestety trochę trwa. Zanim się pozyska pieniądze, zanim się stworzy projekt jakiś spójny, no to niestety.
Niestety trwa.
Ale na pewno byłoby nam łatwiej go budować, gdybyśmy coś znaleźli na L H C.
Mhm. Łatwiej byłoby dostać na to pieniądze.
Tak.
Słuchajcie, dlaczego w ogóle zajęliście się tematyką e, związaną z, z bozonem Higgsa, czy z cięższymi e, kolegami bozonu Higgsa? Dlaczego stwierdziliście, o, akurat to? Tych tematów w fizyce cząstek jest trochę, na różne rzeczy można patrzeć, e, badać sam model standardowy, badać e, rzeczy spoza modelu standardowego, szukać monopoli magnetycznych, jakichś e, kandydatów na ciemną materię, e, ciemną energię i tak dalej. Dlaczego akurat ten temat e, wybraliście?
No w moim przypadku to było tak, że ja się w trakcie doktoratu zajmowałem pomiarami cząstek związanych z modelem standardowym, bo to też na początku, zwłaszcza działania L H C, było ważne, żeby potwierdzić, że parametry modelu standardowego w wyższych energiach zderzeń są takie same, albo że zmieniają się tak, jak się mają zmieniać. I zaraz po doktoracie też zająłem się jeszcze taką analizą związaną z bozonem Z właśnie w ramach modelu standardowego, ale już wiedziałem, że, że muszę trochę się rozglądać za innym tematem. I tak się złożyło, że byłem na takim zebraniu współpracy Atlas, gdzie zaproszeni byli różni teoretycy spoza współpracy i oni wszyscy jednogłośnie dość mówili, że najważniejsze w tym momencie jest dobrze przeszukać ten, ten sektor, jak my to mówimy, rozszerzony sektor Higgsa, czyli właśnie dobrze jest zająć się poszukiwaniami tych dodatkowych bozonów Higgsa. No więc ja niewiele myśląc napisałem maila do, do, do grupy ko- koordynującej ten pomiar, zapytałem się, gdzie jest potrzebna pomoc i, i dostałem, dostałem dość, dość ważną rolę w takiej analizie, która, która wtedy trochę raczkowała, a, a która cały czas się rozwija i wydaje mi się, że jest bardzo ciekawa.
Słuchajcie, na koniec takie ostatnie szybkie pytanie. Czy zgodzicie się ze stwierdzeniem, że odkrycie bozonu Higgsa to jest odkrycie dekady, a może nawet bardziej? Czy, czy to jest odkrycie stulecia?
Zależy, jak definiujemy stulecie. <laughs> Którego stulecia? Dekady na pewno.
Nie jedyne, ale chyba jest, prawda?
No, to jeżeli chodzi o fizykę, to to jest, bo to jest bardzo podstawowe odkrycie, nie? To, to nie jest jakaś kolejna cząstka. To, to jest wyjaśnienie super podstawowego mechanizmu, no, który jest piękny matematycznie, ale dla mnie na przykład, jak, jak się tego uczyłem, no to, że ktoś to wymyślił i że to akurat ma być realizowane przez naturę, to było bardzo mało prawdopodobne,
Mógłby nie działać.
O, ja miałam do...
ale jednak, ale jednak właśnie.
Ja miałam dokładnie to samo wrażenie, to znaczy nie, nie jestem teoretykiem, ale dla mnie ten e, mechanizm Higgsa to wyglądał jak takie coś przyczepione taśmą samoklejącą do, do, do głównej teorii. Oni po prostu załatali dziurę. I teraz fakt, że przyroda jednak go realizuje, to jednak jest duże zaskoczenie.
Mhm. I to bardzo, tak, zwłaszcza, że to jest dość wyrafinowany mechanizm, bo to jest takie trochę zjeść ciastko, mieć ciastko, nie?
Tak.
W sensie, no, całe to spontaniczne łamanie symetrii, które tam się pojawia, jest, no powiedziałbym, pomysłem bardzo odważnym. A jednak działa.
Więc w tym sensie jest to na pewno odkrycie stulecia. No oprócz tego takim odkryciem oczywiście jest też odkrycie fal grawitacyjnych.
Tak.
Ja bym powiedziała, że to te dwa odkrycia, e, które są najważniejsze.
Myślę, że tak. Myślę, że tak.
Hmm. Ale też to było w pewnym sensie nasze rozczarowanie, gdy zaczęliśmy mierzyć właściwości tego bozonu Higgsa, że on jest taki z modelu standardowego, bo jednak wszyscy jakoś troszeczkę liczyli, prawda, <laughs> że te
Mhm.
No, że coś tam.
właściwości będą jednak troszeczkę rozbieżne i będą świadczyły o tym, że może istnieje jakaś nowa fizyka.
No.
Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo. Dziękuję Wam również za obejrzenie naszego odcinka. No i spotkamy się w następnych edycjach Kanapy. Także subskrybujcie kanał naszego instytutu, dajcie łapkę w górę, naciśnij, naciśnijcie dzwoneczek, żeby otrzymać informacje o powiadomieniach o naszych nowych filmach. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Zapewne i w Twojej głowie kłębi się mnóstwo pytań na temat fizycznego świata, w którym żyjemy. Jeśli chciałbyś, abyśmy na te pytania odpowiedzieli, wyślij je na nasz adres mailowy kanapafizykow małpa i f j kropka edu kropka p l. Możesz też dodać, ile masz lat, wówczas nasi naukowcy dostosują swe odpowiedzi do Twego wieku. Czekamy. Tymczasem do zobaczenia w następnym odcinku.